Siemano widzowie, z tej strony Tomek, a dzisiaj... Czekaj. Siemano widzowie, z tej strony Tomek, Siemano widzowie, z tej strony Tomek, a dzisiaj będziemy grali w Midnight Burger, czyli taki mini horror wraz z Kapim. Kapi, możesz się przywitać.
Kapivita! Kapivita!
Dokładnie tak, dokładnie tak. Dzisiaj mamy naprawdę zarąbisty film dla was przygotowany. Już Kapiego możecie kojarzyć z jednego z moich live'ów, ostatnio był razem z nim. I dzisiaj tak, i dzisiaj gramy właśnie w Midnight Burger, czyli taki mini horror. Zagramy w niego razem. Naprawdę myślę, że odcinki w duo będą dla was lepsze. A więc wy na początku zostawcie suba i lajka, bo jak widać Kapiemu, kurde, chłopie, jakoś ci włosy urosły chyba. Czego używasz? Head and Shoulders czy co? Jaki tam Head and Shoulders masz?
Nie wiem. Jakiś niebieski.
<laughs> Jakiś niebieski. Bro, Head and Shoulders jest tylko niebieski. Dobra, dawaj, gramy we dwójkę, nie gramy z żadnymi baconami. Czekaj, bo tutaj... Ej, w sumie on nie kliknął join, dawaj, wchodzimy. O kurde, dobra, Kapi, jedziemy do naszej pracy, będziemy pracować w burgerowni, będziemy jak w McDonaldzie, czaisz? Yo, yo. O, dobra, idziemy. <laughs> Kurde.
To jest jeden z lepszych Midnightów, bo nie jesteśmy jakimiś dziwnymi typami.
Dobra, czekaj. Co ty zrobiłeś? Ja pierdzielę, ten się na banana wywalił. Co ty robisz? What are you doing? O, bro. Dobra, idziemy do bunkru z II wojny światowej. Hello, hello. Co, po co nam zegar? Mamy nastawić zegar? Co, my liczymy, ile mamy pracować, czy co? Nie wiem, pracował więcej, żebyśmy więcej zarobili.
To tak nie działa.
Ej, u mnie wydajesz się taki mały. Nie wiem, czy u ciebie też jest tak, że jesteśmy tacy mali.
Ty.
Jesteśmy tacy small.
O, patrz, tu też jest.
O, kibel! Ożeż ty! Toż to jest bagno Shreka, nie kibel. Kapi, ty tu byłeś, przyznaj się.
Nie.
Nałomotałeś tu.
Nie ruszałem.
Dobra, zamykam cię w tym Skibidi Toilet, nara. <laughs> Skibidi Toilet cię porwie. Dobra, ho, i tak musimy tam zawrócić.
O, patrz, jakiś... Czekaj.
Co jest? Kto to jest?
O, patrz.
Aha, <laughs> najlepszy pracownik miesiąca.
To jesteś ty, jak za długo grasz. Ty, co tu się jara?
Nie, to jestem ja, to jestem ja, kiedy za 10 minut mam skończyć live'a.
Luck for you guys. Drive-thru speakers are down, which means that you will only be able to take customer orders from the counter until it's fixed.
Dobra, nie chcę mi się tego czytać, wiem, że mój angielski jest wybitny. O, mamy latarki za darmo, chyba. Nie, kurde, oczywiście, że płatna, no bo co? Money ma...
Ty, patrz!
Co jest? To jest Sigma! Hello, Sirk! Widzisz, on ma napisane Sigma. Hello, my name is Sigma. And what the Sigma? Ja pierdzielę.
<laughs> Czemu on drzwi nie zamknął za sobą?
Będzie tutaj za dużo będzie się
No pa, wlazł i drzwi otwarte. Mama cię nie nauczyła. Idź te drzwi zamknij. Ja coś tam nie pożę. Idź te drzwi zamknij, bo on zostawi otwarte. Nie, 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 nie. Dobra, idź drzwi zamknij, a nie go. Drzwi, drzwi, drzwi. Bo to nam jakiś skibidi toilet wejdzie. O, kasę dał, nawet mu nie zrobiliśmy hot doga ten. A, register. A gdzie jest register? Bo mamy kasę włożyć do registera. Gdzie jest kuźwa register?
Pod kasą.
A dobra, już mam. Nie. Co?
Pod ladą.
Cash. O dobra, już zrobiłem.
O, kasa.
Get food.
Au.
A, mamy mu z lodówy dać hot doga, bo żadnego hot doga. On sobie zaczął hot doga ice hot dog. Nie, nie hot dog, nie hot dog, tylko ice dog.
A, patrz, ty tutaj.
To jest ice dog, chłopie.
Czemu my to bierzemy przez ścianę?
<laughs> Nie wiem. To jest, chłopie, ice.
<laughs> I czemu?
To jest ice, a to jest ice dog, a nie hot dog. Ja go włożyłem? Nie, nie włożyłem go. No co jest? A, on się już to zrobił, dobra. Masz ice doga. Thank you. Dziękuję, miła osobo. Tak, jestem bardzo miły. To nie tak, że cię nazywam parówą. Wywalaj, parówo. Ta gra jest powalona, widzowie. Dobra, zamykam drzwi za nami. Jeszcze jakiś potwór nam wejdzie. I no drzwi nie zamknął za...
Najlepszy pracownik miesiąca.
Drzwi za sobą nie zamknął, no co za parówa najgorsza, no. Drzwi zamykać za sobą, no.
Ej, takie pytanie, który to jest męski, a który damski?
Ej, właśnie, <laughs> czemu są dwa męskie? To jest na pewno męskie, bo to są pisuary.
Tak.
To czy, ej, to my wcześniej wchodziliśmy do damskiego. Dobra, Kapi, czy ty teraz lejesz na serio?
Nie. Nie patrz.
Co? <laughs> Ty kurde, dobra. Talk to the customer.
Uuu.
Co? To jest, a to jest kobieta, ja myślałem, że to facet. Nie! Nie, nie robisz tak z klientami. Kto ci dał pracę tutaj? Gdzie ty co? Pod ławką chłop siedzi. Dobra, anyways, I get some fries, please. A znów mamy kasę włożyć. Dobra. No nie, znów musimy iść, kurde, przez ścianę brać. Ja biorę przez ścianę. Co tym razem?
Ale to się tu.
O, frytki! Mrożone kartofle. Dobra, czekaj, ja już.
Ej, są dosłownie <laughs> frytki smaka zamrożone w kostce lodu.
Dosłownie frytki z maka, pół frytki z maka.
Ej, ej, czemu mi zabrało za kółę? Ja je chciałem zjeść.
<laughs> Kurde.
Dobra.
Dobra, idź jej wywal. No, idź, idź i zabierz te frytki przy okazji. No nie! Goni ją! Goni ją! Ucieka, nie zapłaciła! Goni ją! Nie tak, że włożyłem 100 dolców do kasy. Goni ją! Goni ją! Nie! Wracaj tu! Dobra, ogląda.
No, ale to.
A gdzie są newsy? A, przez radio mamy słuchać.
Deser. Ej, patrz, a to ty jesteś, bo to jest nawet twoja maska.
Co?
Seryjny morderca.
O.
Nickname.
Kurde, seryjny morderca grasuje w McDonaldzie o trzeciej.
Na The Night Shift.
Nigdy nie pracuj w McDonaldzie o trzeciej w nocy, bo dopadnie cię.
Ej, wiesz, że jak klikniesz Shift i prawy przycisk myszy, to masz jakiś dziwny ekran?
Ej, tu się drzwi da otworzyć. To? No wiem, możesz się przybliżyć. A to co to jest?
Kibel!
Klozet dla pracowników. Czemu oni mają jakieś białe, luksusowe, a my brązowy?
O!
Kapi, osrałeś kibel, no.
Nieprawda, ty byłeś pierwszy.
Czemu ty do Damskiego poszedłeś? <laughs> Czemu ty do Damskiego? Ja pierdzie, gdzie mnie zamykasz?
A ja to jest drive-thru.
No co? Jedziesz samochodem, podjeżdżasz.
Dobra, idę.
A tam morderca chodzi na podwórku, żartowałem! Wracaj tu, nie! Tam morderca chodzi! O, w dupę! Czekaj, ja z nim gadam, fancy guy. Co on chce?
Brat. Brat jest w średniowieczu.
A właśnie, ja się go pytam, czemu przyszedł do fast fooda w garniturze.
A ja się poślizgnąłem na bananie.
Dobra, chotu, gadaj z tym ziomem, a nie idzie. Drive-thru jedzie, pan poczeka, drive-thru jedzie. Samochód do drive-thru jedzie, proszę poczekać. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja poproszę...
Co potrzeba? Co potrzeba?
Ja proszę Prekuget burger.
Dobra, Maniek, kręć tam kebaba! A, znów muszę kasę włożyć.
Nie, ja się nie boję.
Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис.
Dobra, Frozen Burger. O, teraz, ej, teraz mamy Big Maca zamrożonego, chodź tu.
Nie poślizgnąłem się na bananie.
No ho, mamy Big Maca zamrożonego, ho.
Godosz.
Ej, dobra, daję mu takiego, nie?
Ej, bo jak ty to trzymasz w ręce, to to wygląda, jakby ci łapa zamarzła. Co ty robisz?
Dobra, ja już zrobiłem. Burger, żryj. Nie chce pan frytek?
No ja idę sprawdzić. No.
Medium rare. Aha, on myśli, że to jest fancy restauracja, chłopie. On mówi, że mięso ma być medium rare. Wypieprzaj, bierz tego burgera i stąd wypieprzaj. To nie jest pięciogwiazdkowa restauracja.
Nie zapłacił! Nie zapłacił!
No zapłacił! To nie jest pięciogwiazdkowa restauracja Magdy Gessler.
Nie zapłacił.
Niech pan sobie nie mówi medium rare. No wracaj tu, bo cię zaraz jakiś morderca dopadnie.
Reat Burger.
Chotu, bo cię zaraz jakiś morderca dopadnie.
Czemu Max sprzedaje hot dogi? Dobra, idę do łazienki. Nara.
Ty czwarty raz idziesz do tej łazienki, już się nie zesraj tam, no.
No ale to jest fajna tuba.
Nie, to zwykła rura kanalizacyjna, tylko nią strzel. Kurde, no nie, no znów konsumer!
Dlatego ją...
Czy ta gra ma inny sens niż gadanie z konsumerem, zabieraniem kasy i dawaniem mu żarcie? O, ej, to jest 60, nie, nie gadaj z nim. To jest kapuś, nie, to jest kapuś, kapi! Nie, nie, nie gadamy z 60, ja spadam, nie, wiesz co, on chce mnie zwolnić, ja spadam, nara. Nie! Co ty zrobiłeś? Nie! Teraz pójdziemy do więzienia przez ciebie, do pierdla.
Zostaw suba i lajka, bo cię znajdę.
Co?
Ej, on nam grozi.
Kapi, co? Oż kurde, ej, on nam grozi ostro. O, chce nas...
Musimy zostawić... On chce nas zabić.
Musicie, widzowie, musicie zostawić suba i lajka, bo inaczej on nas...
Jeżeli nie zostawimy...
Zostawcie to szybko, bo Kapi, znaczy no...
A w ogóle to jest na... A w ogóle to ma fajny kolor skóry.
<laughs> Brat jest węgiel.
To jest moja koleżanka. Skibidi Toilet, chodź zobaczyć.
<laughs> Co? Koleżankę przetrzymujesz w kiblu. Ale w męskim?
No, schowała się teraz.
Dobra, sikanie time.
Ta głowa.
Czas na sikanie.
<laughs> Czekaj, bo ty na tym zapisz.
<laughs> Co? Jak teraz?
Dobra, kisimy cię tam, kisimy cię.
Nie! Nie chcę być kiszonymi ogórkami do burgerów!
Nie wyjdziesz, nie wyjdziesz.
Nie chcę być kiszonym ogórkiem do burgerów. Czekaj, co on tam gada? On też sobie po żarcie przyszedł, dobra. Gościu jednak nie chce nas ten.
Nie wiem, ja idę do tego.
Czekaj, a co to? A patrz, bo tu są drzwi, chłopie, żeby brać te jedzenia, my to przez ścianę bierzemy, my jesteśmy naprawdę.
No, ja tu byłem przed chwilą.
No, a ten też chce na medium rare, tak?
Dobra, zamykam cię tam. Kurwa.
Drwala. Panie, drwal się skończył dawno, w styczniu. A pan drwala chce.
Patrz na to. <laughs> Patrz na to.
Co? O, bratku, smażymy cię, gdzie to się odpala? Dobra, masz tego burgera.
O, frytki, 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 frytki. I to z maka. A nie, to sos.
Frytki, frytki, moje ulubione.
To jest sos. To jest sos.
Gdzie ty polazłeś?
Gonię cię, gonię cię, gonię cię. Biję go, biję go, biję go.
Czemu ty po raz kolejny go gonisz, tych ludzi? A czemu jest policjantem, a przyjechał w jakiejś zwykłej białej furze?
Nie wiem. Ciekawe, czy ktoś tutaj...
Dobra, chłopie. Co teraz musimy zrobić? A, musimy śmieci pozbierać.
Kończymy o 6:00.
Musimy śmieci pobrać. Dobra, ty idziesz do kibli. Ja nie sprzątam kibli, ty idziesz do kibli, okej? Ty w kiblach zbierasz. Idź do kibli.
Jak ja to mam zebrać?
Właściwie wiem, jakoś tu klikam sklep.
Ej, patrz!
O!
Ej, twój stary na tej gazecie.
A, mamy iść po ten, bo przecież miotłę, gdzie my to rękami ten...
Ej, znowu twój stary na gazecie.
Co?
No patrz.
Gdzie? Czy to ja jestem ślepy? Ja jestem chyba ślepy.
No tutaj!
Dobra, ho! Bierzemy miotłę i sprzątamy, bro. A nie w kiblu miotłę, ty sprzątasz kible, bo ja boję się, że mnie Skibidi Toilet weź, okej?
No, ja lubię kible
Ty byś chciał, żeby cię Skibidi Toilet wziął. Dobra.
Aha, mam... Ja cię tam walnę miotłą i tyle.
Idź tam do kibla damskiego, posprzątaj im. Pyk, i ostatnie zostało. W naszej kuchence.
Patrz, kijem, kijem cię. Kijem cię walnę.
Co? Nie, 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 nie. Tak to się nie bawimy, bratki. Czas na Dobra, jak tylko ktoś przyjdzie, to ja kupuję pistolet i mówię im czas na podatki, bratki.
<laughs>
Pistolet kosztuje 99 rok. Zaraz kupuję pistolet i zaraz im zrobię czas na podatki, bratki. Ja pierdzielę! Ty jesteś gór, Jezu! Ja pierdzielę. O! Toż to Puzian przyszedł, Masny Ben, dobra, chodź.
No nie. <laughs> Brat
Masny Ben przyszedł. Masny Ben. Ja pierdzielę, co to jest za odcinek, widzowie, naprawdę. Musicie zostawić suba i lajka za ten odcinek, bo ja jeszcze słuchawki sobie zepsuję.
Ej, ale... Ej, patrz, brat jest taka sigma.
A, on pisze, że on potrzebuje protein, protein!
Okej, no to ja mu pożyczę prawdziwe proteiny wyciągnięte z tego typa. Nie, ja idę do łazienki. Idź sobie.
No który raz do tego klozeta idziesz? No chodź tu pracować.
Nie.
Co on chce? Zaczekaj, ja biorę przez ścianę, mam to w dupie. No znów ten chce burgera, tak jak on chce białko nabić. Typie burgera, to zaraz ty będziesz grubasem, nie białko. Masny Ben, jak ty się odżywiasz, bro?
Nie, będzie. On będzie dla mnie.
Jak ty...
On będzie dla mnie białkiem.
Ej, jak przyszedł Masny Ben, to się nie zdziwię, jak zaraz Minimaj <laughs> przyjdzie, nie? A, on teraz mówi o tym Killer Guyu. Zaraz to ja cię zaciukam tą miotłą, chłopie.
Inner guy.
Wypierdzielaj z mojej restauracji. Kto cię... I matka cię nie kocha, nikt cię tutaj nie chciał. Wywalaj teraz stąd.
Trochę ja będę czekał na klientów.
Gdzie ty polazłeś? Będziesz ich zapraszał do bunkru z drugiej wojny światowej, żeby ich tam zamknąć i przetrzymywać, tak? I robić mięso na burgery.
Tak. Inaczej do kibla.
Na chicken nuggets.
O, ty, białko biegnie.
<laughs> Białko!
Białko, białko, białko.
O, młot.
Patrz, jak mam.
Młot Tora. Ej, co robi młot Tora pod naszym sklepem? Ej, czemu w ogóle ciągle się nie skończyła noc pierwsza?
To jest nasze auto.
Zobaczycie, że ciągle nie skończyła noc pierwsza? Bo to było night one. I to się dalej nie skończyło. Dobra, co my mamy robić? A, mamy śmietnik. A nie, mamy chodzić! Teraz będzie najgorzej, bo mamy zbierać śmieci i iść do śmietnika, który jest na dworze.
Ale wiesz, mi się tam podoba, nie to co.
Nie no, misiek, idź do żula, chłopie.
Nie wiem.
Posiedź sobie z nim. Chodź do tego śmietnika, bo ja tam sam nie pójdę.
Ej, czy my musimy gdzie?
Ja pierdzielę, gdzie ten śmietnik jest? On jest gdzieś w krzaczorach, chłopie. Coś nas zeżre zaraz. Nas coś zeżre zaraz. Ja pierdzielę, nie, to jest... Chodź tutaj zobaczyć, tu, do mnie.
Ja to jest bungee!
<laughs> Jakby to jest na pewno jumpscare, nie? Ja tam nie idę, chłopie. Ja się zesram. Coś jest nie tak. Ja pierdzielę, ostatni śmieć, którego wyrzucimy, będzie jumpscarem, nie? No wyrzuć to, no.
Nie mogę.
Jak to nie możesz? E, klikasz. Zejdź z tego śmietnika.
No klikam, ej, nic się nie dzieje.
No to ty masz internet z Rosji, no. No halo, ja to wyrzuciłem. Dobra, idę po kolejne, nie wiem, co tam zarabiasz. Ty masz internet z Rosji, czy co?
Baba. Nie, z ziemniaka.
Dobra, jakoś ja wrzuciłem. Ło! Jumpscare! Jumpscare! Żul przyszedł, chodź, żuliś przyszedł! Chodź, dostałem takiego jumpscare'a, chłopie, na mordę.
O!
Ja pierdzielę, zawał, jakiś żulek.
Wystraszyłeś mnie, no serio?
Ale on ma creepy mordę, chłopie.
A, opi.
No ten spieprza, goń go!
Stary. <laughs>
Goń go, ten spieprza. Goń go, goń go. Chodź tu. Nie, co on robi? Nie, co?
Dogoniłem go.
Patrz, idzie dalej, zbugował się debil.
Please, please, Mr.
Nie.
Beast.
Patrz, idziemy dalej za nim. Co jest, taka ta mapa jest wielka. No i zniknął. Bierz te śmieci.
A ja tego nie mogę wyrzucić.
No to po co brałeś te śmieci, jak ja teraz tego nie wyrzucę?
Mr.
Dobra, wyrzuciłem przedostatni.
Mr. B.
Teraz ten ostatni coś się stanie. Ja idę po ten ostatni i teraz coś się odwali, nie? Na stówę. Teraz się coś odwali. Dobra, chłopie. Jak zaraz jakiś żulmen przyjdzie, to go po prostu walnę miotłą, nie? O, gdzie jesteś, żulmen? Czekaj, coś się stanie, jak nic.
Banan. Uhu.
No ho, to już zostaw tego banana, jesteś uzależniony od bananów, tak?
Na szczęście mam banana tutaj. Ba.
Gdzie? Znaczy to źle zabrzmiało, że masz banana tutaj. Ej, co jest? W dupę nam wjechał samochodem.
Nie?
I dobra, jest noc druga.
No.
Jest noc druga, ho.
Another night. Shit.
Another shift. O kurde, jak tu mokro. No, kto się zlał na podłogę, no.
Tomek, to ty ostatni wychodziłeś.
Nie, co ty?
To wcale nie podejrzane.
Dobra, old guy.
Uuu.
Let me get some.
Nie. Czekaj, gdzie jest ten pies?
Jaki pies?
No, chcę hot doga. Tylko się go podgrzeje?
Ja pierdzielę. Idź po psa do piwnicy, trzeba hot doga zrobić.
Nie, ja zabawię klienta.
Nie! Nie, nie, cenzura montażu, cenzura. Ja pierdzielę.
Wywaliłem się na banania.
Put cash into the register. No nie, no musimy mu... Idź po tego psa do piwnicy, Kapi, idź po...
Siema, siema, siema.
Kapi, idź po psa do piwnicy, bo musimy mu zrobić hot doga.
Masz bliżej, ja idę do mojej dziewczyny z Skibidi Toilet, która oczywiście jest damskim.
Co? Kiedy ślub? Kiedy ślub? Kiedy ślub?
Za 5 lat.
Tak późno? Brat jest uzależniony od... O, no nie, on znów robi ach.
O.
Thank you, ach.
O. No tak, no bo ja tam dałem swój dźwięk.
Co ty robisz? Czy ty walisz teraz kloca? O, menadżer przyszedł! Ta? Ta, menadżer przyszedł. Hej! Brat ma taki ris, chłopie.
Czekaj, co on od nas chce?
Zostaw suba i lajka, bo cię znajdę.
Brat ma taki ris. No to jest nasz menadżer.
Jak wygląda mag?
O, bratku, chłopie, ej, tutaj, patrz, na tym samym dole, na samym dole od strony menadżera, chłopie, jest hamburger z serem kozim.
<laughs> Idę do mojej dziewczyny w klopie.
Znaczy, w końcu idziesz do tego klopa. Jezus, kurde.
Nie, ty robisz za mnie.
Co? To ty w końcu z kiblem się... Ej! Ej, idę do tej dziewczyny, idę do dziewczyny z kibli, to jest się powiedzieć jej, że ty ją zdradzasz z lewem. Z lewem ją zdradzasz, tak? Z lewem ją zdradzasz. Dobra, bierz mopa i sprzątamy. Bierę mopa i do roboty.
Mo?
Do roboty, bo ten film nie może trwać 2 godziny, jakaś długa ta gra. Dobra, bierę mopa. I sprzątać.
U.
Później dopiero będzie...
Dobra, po prostu trzymaj E.
Później będziesz kebaby kręcił.
Banan!
Nie no, zostaw te... Brat jest uzależniony od banana, dosłownie. Jakby ty...
Dobra, czekaj, ja ci... Czekaj, biegnę ci pomóc, biegnę ci pomóc.
No to...
Kurde, wywaliłem się na bananie.
Ja pierdzielę, no nie mogę. Dobra, o co teraz? Bo nic się nie dzieje.
Czemu ty masz rybę na plecach?
Zaraz znów jakiś typ przyjdzie. Przyjechał ktoś? Tak, podjechał. Kto to jest? O bratku, ten wygląda jak ten morderca, nie? To giga czad.
Ale on ma drip, to jest drillowiec.
Co to jest? Hey kind. Ty z nim gadaj.
Cześć, dzieciak.
Ty z nim gadaj, on jest jakiś sus.
Nie, no dobra, idź sobie.
Haha.
Nie no, spieprzaj. Aha, on nas powiedział, że dziecko.
Ja no, nie, nie dam ci gum always.
<laughs> Guma jest super ekstra.
To jaki ty masz do nas problem?
O, ty masz ryjca, jak to już, jak będziesz tak stał blisko, jeszcze sobie przybliżysz. Shift plus ten prawy, nie? Masz takiego <laughs> ryjca, chłopie. Masz kloca po prostu, jak kwadrat wygląda. No co on chce, hot doga? Ta?
Od psa.
Co ty robisz?
O. Skaczę.
Czekaj, jak?
Uuu.
3,99 za hot doga, a my jesteśmy oszuści najwięksi. 4 dolary, 4 dolary za hot doga.
A co? Dobra. Niech se idzie już.
Idź po tego hot doga, tym razem ty robisz. Ja go zagadam. Kurde.
Czekaj, ja się sam zrobię. Patrz.
Czekaj, cook food, włączam to.
Tylko podaj mnie, podaj mu. No ale mnie podaj.
No, wkładaj się na to.
Jeszcze mnie musisz podać. Bo
Podaję ci. Dobra, idź po tego hot doga, rób tego hot doga.
on się...
Ja tu klientem zagaduję. No i wiesz, on jest jakiś dziwny, ten mój kolega. On nie wiem, z killem się ożenia, co on nie zrobi. No jakiś naprawdę, jakiś odklejony, nie z tej ziemi. Oż kur... Rób tego gorącego psa.
No.
Dawaj tego gorącego psa. Dzięki kidzie, nie no ja idę mu przyfasolić, nie? Ja pierdzie, co to jest za typ? Chodź mu nawalić. Chodź, nawalimy mu. Kapi, chodź tu, nawalimy mu. Dobra, i leci sierpowy na łeb.
On już się boi, patrz, jak on krzyczy.
Ja pierdzielę, się zesrałem. On ma brzydką mordę z bliska. Wygląda jak upoś. Dobra, spieprzaj stąd. Czy zamknie drzwi za sobą? Oczywiście, że nie, no to wypieprzaj. Każdy nie zamyka drzwi za sobą. Dobra, idź do tej swojej dziewczyny, bo on cię dość. Idź do dziewczyny. No, no. No czy ty zdradzasz ją z lewem? Jezus, Kapi, nie idę jej to powiedzieć. Hej Mariola, z to wiesz, że...
Ej, bo nam się...
Wiesz, że...
Kuker nam się pali!
Co?
Kuker nam się pali!
Co?
No pali nam się!
O, żeż ty, kurde! Ej, no serio! Ej, mamy to tak, mamy gaśnicę pójść? Tak, mamy po gaśnicę pójść. Ja pierdzielę, pali nam się. Ja pierdzielę.
Co zrobiłeś?
Jak w Sejmie się pali, jak w Sejmie.
Ogień się wali.
Pali, a my nadal tacy mali. Co, jak to się stało?
Co to się stanęło?
Halo.
Banan!
O, bezdomny przyszedł. Ej, on jakoś szybko przyszedł, on jakoś strasznie szybko przyszedł, chłopie.
Kurde.
On tak szybko szedł. Dobra, if I were you, I don't be working on her night like this. Czego ty chcesz? On się boi, nie wiem czemu.
Nie wiem, ja się tam twerkuję.
It might not end too well for you.
Ale twerk.
Aha, ten bezdomny powiedział, że my jesteśmy poszukiwani. Czaisz?
Sam jesteś poszukiwany, zobacz na swoje ciuchy.
Nie, nie stać się na Nike Jordan, chłopie, na Travisy.
No właśnie.
Na Vans się nie stać.
Karyna cię rzuciła, bo jej nie kupowałeś torebek Gucci.
Bo to była Karyna i tej Gucci nie kupowała, dlatego cię wyrzuciła z domu.
Ej, mam obiad.
A nie, ja coś zamawiał u nas chyba.
Mam obiad.
Co?
Jezu, jak to wygląda, nie wstawaj, chłopie.
Mam obiad.
Ty nie wiesz, jak twoja dupa teraz wygląda, jak ty tak leżysz, chłopie.
Poczekaj, bo obiad.
Ja wiem, to wygląda, jakbyś na serio miał poślady, nie? Ja pierdzielę, ale dupa. Dobra, ej, on zamawia u nas. Nie, nie, ej, nie sądziłem, że Żul do nas przyjdzie i coś kupi, nie?